Hej, cześć, z tej strony Kotesek, a dzisiaj, tak jak obiecałam, będę kontynuować serię dotyczącą najprzystojniejszej postaci, którą właśnie będę wybierać. Patrzyłam na Wasze komentarze i bardzo dużo z Was chciało, żebym zrobiła serię dotyczącą właśnie wybierania najprzystojniejszych postaci. Wcześniej było z Naruto, a teraz będzie z Boku no Hero Academia. I jeszcze z takich super fajnych, happy, super rzeczy, no to uwaga, mam nową dziarkę. Jest to Totoruś. Pokażę Wam tam zdjęcie od tatuażystki i bardzo, bardzo, bardzo polecam. Po prostu cudowna osóbka, cudowne studio. To był akurat guest spot, ale po prostu Kotesek approved. I po prostu, o, tak się jaram, mam tutaj już Totorusia, tutaj mam Naruto i już powoli zaczyna się rączka zapełniać. Ale nie przedłużając, zaczynamy. Więc tym razem sama sobie wybrałam postacie i troszeczkę patrzyłam właśnie tak bardziej na mój gust, ale przeżyjecie to bardziej. Więc Eraserhead albo Ormaito. No to tutaj jakoś zbytnio problemu nie będzie, obaj są to panowie starsi i mnie jakoś za bardzo starsi panowie ode mnie tak bardzo dużo starsi nie kręcą, ale jeżeli miałabym właśnie wybierać, no to Eraserhead ze względu na jego długie włosy, mam słabość do facetów z długimi włosami. Eraserhead przeszedł, więc mamy teraz Eraserhead albo Kirishima. No tutaj jednak chyba dalej Eraserhead, mimo tego, że Kirishima ma bardzo, bardzo fajny kolor włosów, Kotesek approved, ale jednak chyba jednak Eraserhead przechodzi dalej. Eraserhead albo Byakugo. I tutaj, żeby nasz kochany Eraserhead nie przechodził aż tak dalej, no to w sumie chyba jednak, mimo tego, że Byakugo straszliwie mi irytuje swoim zachowaniem, ale nie patrzymy tutaj kompletnie na zachowanie, tylko i wyłącznie na wygląd, bo jesteśmy tutaj płytcy jak głębocy, sorry, jak kałuża, więc patrząc tylko i wyłącznie na wygląd, to chyba jednak Byakugo przechodzi dalej, ale tylko i wyłącznie ze względu, że ma blond włosy, które ja oczywiście uwielbiam, no i że jest po prostu młodszy. <laughs> Byakugo versus Deku. Mimo tego, że Deku jest po prostu słodkim chłopcem, cudownym, grzecznym i po prostu love, tak niestety patrzymy tylko i wyłącznie na wygląd i Deku jest dla mnie troszeczkę za bardzo grzeczny, że tak to ujmę, dlatego przechodzi dalej Byakugo. Byakugo versus Todoroki i tutaj mam troszeczkę problem, chociaż zarówno Byakugo, jak i Todoroki są bardzo, bardzo, bardzo przystojni, tak chyba jednak bardziej będę team Todoroki, nie patrząc już kompletnie na ten cholerny charakter, ale po prostu bardzo mi się podoba sam fakt, że on ma tutaj z jednej strony białe, z jednej strony czerwone i o, po prostu jest cudowny, więc jednak no Todoroki, po prostu Todoroki. I ostatnia para jest to Todoroki versus Hitoshi Shinso. Tak, Hitoshi Shinso, bo nie do końca pamiętam, nie wiem, czy dobrze napisałam, ale tak, Hitoshi Shinso.
I tu mam już ogromny problem, bo zarówno Todoroki, jak i Hitoshi bardzo mi się podobają. Hitoshi ze względu na to, że ma takie podkrążone oczy, że ma takie te włosy do góry, taki trochę nieokrzesany emo boy, a Todoroki jednak to Todoroki i tutaj mam problem, ale kompletnie, a w ogóle nie patrząc na ich historię, na przebieg zdarzeń, na ich charakter, nic w ogóle z tych rzeczy, patrząc tylko i wyłącznie na wygląd, no to chyba jednak, uwaga, werble, Hitoshi wygrywa. W ostatniej serii wygrał Naruto, teraz wygrywa Hitoshi. Mamy już dwóch przystojniaków, którzy później będą walczyć o numer 1. Zaproponujcie mi proszę, jakie właśnie anime mogłabym wziąć pod uwagę jako kolejne. Byłabym bardzo wdzięczna. Widziałam, że tam na przykład jest Attack on Titan, niektórzy chcieli Diabolic Lovers, niektórzy chcieli Yuri on Ice i po prostu jest tyle propozycji. Bardzo fajną propozycją była Amnezja, chociaż nie wiem, czy po prostu ludzie na tyle ją kojarzą, żeby akurat mogła brać w tym udział, ale jeżeli chcecie Amnezję, no to też mogłabym wziąć z chłopców tam pod uwagę, bo tam by był ogromny problem. Więc dajcie mi znać w komentarzach, dajcie mi znać, co wy myślicie na ten temat i jak wy byście wybrali właśnie z mojej listy. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, komentarzy, subskrypcji, no i oczywiście wbijać na mojego Instagrama WIKITTY29, na którego Was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Tymczasem z wami żegnam, trzymajcie się, no i do następnego!